Kosa. I połączymy to z tym. Siema, ja jestem Skowek. Yy, dzisiaj postanowiłem zrobić coś innego. Robiłem live'a na YouTubie, kiedy okazał się być dosyć śmieszny. Pomyślałem, że to będzie dobry pomysł na odcinek i będą tylko najśmieszniejsze części live'a oraz jakieś epickie akcje, w czym naprawdę dużo fajnych rzeczy było. Zostawcie łapkę w górę, suba, a my lecimy do oglądania. No, ale tyle mi chyba starczy, ja mam dziesięć. Yy, tak, starczy.
Man, I'm dead.
E, <gasps> prawie się tupiłem, to po A, to moje pierwsze, a drugie, <gasps> to że to jest Erok. O mój Boże. U. Chwila. O my god.
Bruh. Look at this dude.
To piszę.
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Tylko dwa.
<laughs>
What the fuck? Okej, wiesz co, możesz to zdjąć, bo, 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 bo beznadziejnie się w tym patrzy, no, no. Ej, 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 ej!
Ohio.
Mam melona i nie, nie zawaham się go użyć. Weź, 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 weź. Ej, stop, stop, stop! Stop! Nie! No! Sprawa jest prosta. Oddaj mi itemy, bo użyję innych sposobów, okej? Bo użyję zupełnie innych, nowych sposobów, okej? Tak? Zgadzamy się? Oddasz itemy? No to proszę je oddaj, bo użyję innych sposobów. Widzisz? Mówiłem. Erok, słuchaj! Którą wolisz, Erok? Co wolisz, co?
No właśnie. Słyszy. O, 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 o! Uff. Erok ma za dużo.
Możesz tę muzykę wyciszyć?
Nie mam muzyki żadnej. No. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Okej, Erok, Erok. Erok, Erok. Słuchaj.
Nie wiem, dlaczego jest.
To żaden manhunt, okej? Erok nie rozumie, co to nie manhunt.
Dziwne wydawanie, dziwne wydawanie dźwięków i krzyki znak, znak Postanowiłem znaleźć się bardziej wywalę to
Okej, słuchaj, Erok, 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 Erok. Dołącz do czatu. A ty żyjesz? O, o.
Mnie w ogóle słyszysz?
Tak. Ja pinkole. Erok.
Jest strasznie cicho. Ja się tam cicho nie bijesz, a ja na spokojnie pójdę na dół.
Bo Erok ci pozwala.
Ja uciekam przed Erokiem na spokojnie, to się
Ja nie mogę przed nim uciekać, bo on jest wszędzie. Erok zaraz zastosuje drastycznych metod kreatywnego.
Nie, on, on, on się nastawi.
Więc proszę, współpracuj, bo zastosuję...
Nie, nie włączaj creative.
No, dokładnie. Współpracuj, Erok. Współpraca. Współpraca to klucz do sukcesu.
Czy jest Keep Inventory?
Nie ma keep inventory. Erok, słuchaj, Erok.
Ja nigdy nie zabiję się śmieję się.
Znaczy ja dlatego z Erokiem się zabijamy. Bo Erok próbuje mi... Weź się skąd, gdzie ty jesteś?
No to bardzo ciekawe powiem.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Pomocy! Erok mnie atakuje! Erok, weź dołącz do tego czatu!
Tutaj nie ma żadnego żelaza.
Dołącz do tego czatu! Erok!
Nie, nie, nie dołączę, Erok.
Dlaczego nikt nie dołącza? Masz coś, masz coś do Eroka?
Ja nie lubię, nie Ja się boję jego głosu.
Ale go znam, on, on ma taki głos jak ja mniej więcej. Bo tak jak ty, nie wiem, nie pamiętam.
No właśnie. No właśnie, ma taki głos jak ty.
No. Ty śmieciu. Gdzie ty jesteś? <laughs> Hardem, walonym, tryhard.
Ja?
Tryhard.
Nie mam, no ma, no masz rację, nie mam.
Kurwa.
<laughs> Ile mam teraz diamentów? Cztery. Mm, czyli stać mnie zrobić na kill off. Ale jak znajdę jeszcze jeden, to będę miał enchanting table, ale ja zawsze lubię mieć enchanting table.
Ja mam się dried kelpami mam zrobić teraz. Ej, wyobraź sobie e, zrobienie sushi w Minecraft.
Znaczy...
Używasz tylko surowej ryby, ryżu, który powiedzmy będzie dodany, i dried kelpa.
Znaczy ten. Ja mogę, możemy zrobić takiego moda. Jest taka aplikacja, która to strasznie ułatwia.
No, zrobić takiego?
I nawet ja bym dał radę to ogarnąć.
Nie wierzę, że to było robić też ogarnąć.
Zakład?
No, zrób aplikację iOS. Zrób moda, który robi sushi i wydaje ryż.
Zrobię moda, który dodaje sushi, okej. Zapłacę komuś, żeby to zrobił.
Wyłącz ten deszcz.
O! Ej, ja nie operatora nie mam. Ja operatora Escort nie mam.
Jak to nie masz? Skoro, ale wyobraziłeś się tym, że nie kupisz?
Eee...
Ale to jest.
Nie widzę tu żadnych diamentów, a jest tam ponad dwadzieścia pięć mobów, więc chyba zrezygnuję.
Zobaczmy, co już pan Kowek robi w tym momencie.
Sorry. Sorry, klapka, pa. Dam ci kiedyś znać, jak będę robił serwer non... Znacz, tak. Jak będę robił serwer non-premium.
O, zabijają się właśnie pająki. Naprawdę biegają pająki. O, to włączył.
What the fuck?
E, to był pan Waldek?
Tak. O to mi chodziło.
A mógłbyś mi dać, mógłbyś mi dać moderatora na chwilę? Ale moderatora na Discordzie, tak na chwileczkę tylko.
<laughs>
I ten pan Waldek już teraz wejdzie, albo to nie tak.
Okej, to był, to był dobry żart. To był dobry żart.
Miałem serwer wasz będzie.
<laughs> Nie, ale ja ci nie dam, sorry. Nie ufam ci. Okej.
Mhm. Ale słowo na to,
Czekaj, co? Jakie jest złe słowo na K?
to słowo na K.
Jakie jest złe słowo na K?
Jakie to słowo? Czy ty uważasz, że kiełbasa to jest złe słowo?
Tak.
O, nie mam pojęcia.
Panie? Panie!
Nie interesuje żelazo.
Panie, pan hojny!
Znalazłem pana, który jest hojny. Panie. Pan, pan, pan przyszedł się potradować, dobra. Poproszę trzy. Tak, dziękuję. I poproszę szesnaście strzał, dziękuję. Już mi nie jesteś potrzebny. A cię nie zabiję, bo będziesz mi kiedyś potrzebny. Skąd znalazłem zniszczony portal i jestem pewien, że to ty go zniszczyłeś. Jestem ty... Uuu. Jak mnie zabijesz, to nie dostaniesz mojego hełmu.
Waldek.
Pan Waldek!
Waldek,
Dawaj żart. Dawaj żart, panie Waldku. No co za pan Waldek?
A!
Co za pan Waldek?
Odstraszyłem pana Waldka.
Swoim oddechem go odstraszyłeś.
Odstraszyłem pana Waldka swoim pięknym Poziom, poziom jakości,
Słuchaj, ty... <laughs>
O Boże, co ja zrobiłem właśnie?
poziom jakości tego streamu małym gwałtownym okołem.
Ej, ale ja jestem szefem. Ale ja kurwa jestem szefem.
Uuu, Dripstone. Mogę kogoś zabić Dripstone'em. Choć ktoś chce się do mnie tepnąć, mam Dripstone'a.
Ja sobie ogarniam enchant.
Cicho bądź!
Serio?
Nie. No, no niby.
Jezus Maria, ale to jest bokiem. To jest dużo rzeczy tu. Dobra, spok... Um, podasz mi dokładnie swoje kordy?
Le, lecą po, po, podam ci na M S G dokładne kordy, bo ja mam mało życia. To, to, to mnie nie, nie, nie pokonasz.
A wy macie jakieś sojusze, że tak?
O, mam, mam dwa, mam dwa.
Ty, gość speedrunuje Minecrafta. Ej, to my się w Netherze spotkamy, bo ja też idę do Netheru właśnie w tej chwili. Tylko sobie bazę robię teraz.
pięćdziesiąt k to chciałem zrobić.
A na, a czekaj, jakie jest twoje X? Chcę wiedzieć, jakie jest twoje X. Gada, jakie jest twoje X.
Jezus Maria, a co? Nie.
Ale nie, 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 na tych kordach, tylko kop na, na babu, bo kopiesz prosto w
Znalazłem twój tunel.
Okej, mamy to, co jeszcze?
O, wi, wi, widzę twój nick, odwróć się, odwróć się.
O, widzę cię, dobra,
Oj, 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 oj.
Bro! No i tak wiem,
Na szczęście się uleczyłem.
Masz.
Masz, Proszę pana.
O.
Się cofam, proszę.
Dziękuję, panie. Mogę te... O Jezu, ile diamentów.
Czekaj, co? Czy chłop... Co?
A masz książeczkę?
Co?
A masz książeczkę? Książeczkę masz?
O mój Boże, ja się was boję.
Mam trzy kół.
Ej, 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 słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Po co, po co tak się pocić? Mam być szczery.
No to jest ja, jaskinia diamentów.
I duży render distance. Dobra, teraz tak poważnie. Pamiętacie te mity, że diamenty respią się e, dużymi grudami na powierzchni. Po prostu znaleźliśmy taką rudę. Kilka staków lasu. Um, chodź do tego naszego punktu z punktu tradycyjnego.
Jakim cudem wy macie kilka staków diaksów?
Włożyć, włożyć też trochę jedzenia do...
Skowek, ty nie, nie grasz na te, teksturpaku żadnym.
Też nie gram na teksturpaku. On original.
Ja gram na swoim autorskim.
O, jeden.
Pochwali się.
Dobra, mi się nie chciało akurat robić.
Chłopie. Dobra, w takim razie y, crafting. I już odrobiłem seta.
A, po czym?
Okej, przepraszam, już gram na teksturpaku, przepraszam. Ej, mam do ciebie jedną prośbę, taką bardzo ważną prośbę. Jeżeli tego nie zrobisz, to będę na ciebie bardzo zły, więc zrób to. Ej, pamiętaj, żeby zostawić suba na kanale, ponieważ to jest epickie. trzy, cztery, dwa. Ej, widziałeś kiedyś mój filmik? To musisz teraz zrobić, więc... Zostaw suba na kanale! Au. Właśnie tak. Jeżeli nie umiesz zrobić, to ci pokażę. Wpisujesz w YouTube'a Skowek. Pamiętaj, Skowek. Skowek, nie Skówek, tylko Skowek. Jak wpiszesz, masz mój kanał. I musisz wcisnąć ten przycisk. I później musisz wcisnąć ten przycisk. I wszystko. Chyba że nie chcesz o mnie w ogóle wiedzieć, to kliknij żaden, ale chyba chcesz o mnie wiedzieć, to nie? Oglądasz ten filmik, to chcesz. Chcesz, co to? Chcesz, chcesz? Dlatego zostaw ze wszystkim. To mi bardzo pomaga i ci dziękuję, więc zostaw ze wszystkim. Ze wszystkim zostaw, tak, suba. Cokolwiek to znaczy. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale zostaw. Zostaw. Ja obejrzę moje filmiki w tym momencie, bo inaczej będę na ciebie zły.